Witaj w programie Gotuj z Drwanielem. Dzisiaj nauczę Was gotować świąteczne ciasto. Pierwszy krok to rozbicie jajka. No. Drugi krok, dosypiemy do tego mąki, no proste. No. Po trzecie, dla smaczku dodamy sosu jalapeno. Na końcu mieszamy. I to już wszystko gotowe. Wkładamy do piekarnika. A ciasto pieczemy przez pięć minut na trzech stopniach Kelvina na funkcji pizza. Zapamiętajcie. Efekty będą rewelacyjne, ja wam to mówię. No, no. Ciasto świąteczne jak się patrzy. Zapraszajcie znajomych, przyjaciół, rodzinę, mówię wam, będzie wypas. Jeżeli chcesz spróbować więcej takich rewelacyjnych ciast, wpadaj na Renifer Party osiemnastego grudnia o godzinie osiemnastej na Goszczyńskiego. Będzie wypas. Nie zapomnijcie followować mojego kanału, proszę. Dobry.